Cześć! W dzisiejszym nagraniu zajmiemy się szerowaniem, współdzieleniem kodu e, pomiędzy technologiami w Workspace N X. Ja nazywam się Emil Juchnikowski, na co dzień jako architekt zajmuję się technologiami JavaScript od frontendu w Angularze, w Ionicu, po backend przy użyciu Node kropka J S, Nest kropka J S i bazy danych MongoDB. Dodatkowo zajmuję się też e, zagadnieniami automatyzacji, budowania i deployowania e, aplikacji w Kubernetesie w podejściu GitOps. Tutaj macie kontakt do mnie. Ok. W dzisiejszym nagraniu e, rozbudujemy troszeczkę przykład, który robiliśmy już w poprzednim nagraniu, w którym robiliśmy takie wprowadzenie do tworzenia, do tworzenia mm, workspace'ów w N X-ie. Dzisiaj, e, dzisiaj e, użyjemy, nie dość, bo w poprzednim nagraniu mieliśmy tylko Nest kropka J S jako ta część frontendowa, jako A P I, tak, frontendowe. E, teraz zrobimy jeszcze drugą aplikację z mm, frontendem takim z U I-em, tak, z, w Angularze. Ale zaczniemy od e, tej części współdzielonej. No bo do tej pory mieliśmy taką funkcję tak współdzieloną, która, je, która mogła być używana w różnych technologiach, tak? No ale to jest taka prosta, e, prosta rzecz. Rozbudujemy troszeczkę bardziej to i zrobimy sobie serwis, który będzie współdzielony, tak? Nazwiemy go sobie shared service T S. Ok, mamy sobie taki serwis. Powiedzmy, że będzie robić bardzo prostą rzecz, będzie po prostu dodawać dwie liczby, tak? Dobra, no i zwraca nam liczbę. Tutaj nie chodzi o jakąś bardzo rozbudowaną funkcjonalność, tylko o pokazanie, jak to współdzielić. Dobra. I bierzemy return A plus B. Ok. Mamy taki serwisik i no, możemy do tej naszej biblioteki, e, którą mamy, po prostu go w tym momencie tutaj wrzucić w indeks, tak, żeby on był widoczny poza naszą e, bibli- biblioteką, tak. On w tym momencie, jak tutaj damy, e, go eksportujemy, to on będzie widoczny na przykład z poziomu aplikacji albo innych bibliotek.
To jest o tyle fajne, jeżeli stosujemy ten serwis w taki bardzo prosty sposób, że będziemy po prostu jego tworzyć instancję gdzieś i e, ją używać, tak? A co w przypadku, jeżeli na przykład chcielibyśmy e, zastosować mechanizm wstrzykiwania zależności? Każda technologia ma swój mechanizm wstrzykiwania zależności, no i e, na przykład w przypadku Angulara czy Nesta, tak, trzeba użyć odpowiedniego dekoratora dla danej technologii, żeby, e, żeby ten serwis został, był wstrzykiwany, tak? No, ale nie chcemy też do, dopuścić do takiej sytuacji, żeby kod, który jest frontendowy, był użyty na backendzie, czyli Angular, żeby był, na, był użyty na przykład w Nestie i w drugą stronę, żeby nestowy kod nie był używany w Angularze. Jeżeli tutaj to eksportujemy biblioteki, które będą używały zarówno takiego i takiego kodu, no to one siłą rzeczy później podczas budowania będą dociągane, tak? Jak możemy sobie z tym poradzić? Możemy sobie z tym poradzić w ten sposób, że ten nasz serwis szerowany będzie opakowany w serwis dla danej technologii. Po prostu rozszerzany, ekstendowany, tak? Ten ekstendowany serwis może nie mieć własnej logiki, tylko może po prostu tą logikę zaciągać z tego szerowanego serwisu. I później może być to, e, może być używa, używany w danej technologii. No, ale ten wrapper, no możemy w sumie na dwa sposoby do tego podejść, żeby ten wrapper zrobić. Albo możemy stworzyć oddzielną bibliotekę, na przykład dla Nesta i dla Angulara, tak, czy dla innej technologii, i żeby ona używała tej biblioteki, ale to już musimy w takim wypadku mieć dodatkową bibliotekę, dodatkowy narzut. Tak, przy większych projektach e, to, to jest dobre rozwiązanie, ale na przykład możemy nie chcieć mieć dodatkowych bibliotek, możemy to zrobić w ramach jednej biblioteki. W jaki sposób? Zaraz to pokażę. Najpierw zrobimy sobie takie serwisy. Powiedzmy będzie, muszą być one w oddzielnych plikach, tak? Zrobimy sobie taki serwis wrapujący na zasadzie export class e, share, nazwiemy go tutaj Angular i on będzie właśnie ekstendowanym tym naszym share'owanym serwisem. Tak, tutaj go share'ujemy. No i dodamy właśnie dekorator do wstrzykiwania.
E, tylko że tutaj już nam podpowiedziało jako ten nestowy, a nie chcemy w tym przypadku nestowego. A, nie mamy jeszcze dorzuconej technologii e, do N X-a Angulara. Dodamy to jeszcze zanim, bo nam to nie podpowiada z tego względu, że nie mamy Angulara. E, w poprzednim nagraniu dodaliśmy tylko Nesta, a jak dodamy Angulara w bardzo prosty sposób e, przez N P M install N R W L Angular i myślnik D, tak, bo to chcemy dewelopersko sobie dodać. Czekamy chwileczkę. Mamy zainstalowany ten pakiet angularowy. Stworzymy sobie jeszcze teraz w tym momencie, mm, mm, stworzymy sobie jeszcze do tego tutaj, żebyśmy mieli aplikację webową, więc y, przechodzimy tutaj do konsoli e, N X Console. E, sorry, przechodzimy do mm, tutaj w menu kontekstowym wybierzemy sobie generowanie e, naszego, naszej aplikacji, tak, wybieramy sobie e, aplikacja angularowa, tak. Czekamy chwilkę, nazwiemy ją sobie po prostu jako web i stylami, żeby to były sasy i tyle, tak. Uruchamiamy sobie. Niech nam tutaj kod wygeneruje. Wygeneruje nam kod i od razu nam tutaj też wszystkie zależności N P M-owe, e, jak widzimy, będą dociągnięte, tak, dla Angulara. Czekamy chwileczkę. Ok, mamy już wygenerowaną tą część naszą webową, tak, w aplikacjach nam się web stworzy, no i testy end-to-end też automatycznie się tworzą do e, naszego frontendu w Angularze. I teraz już powinniśmy widzieć tutaj, mm, powinniśmy widzieć angularowe zależności, tak, weźmiemy sobie from małpa angular, tak, już widzimy, że widzimy, że widzimy, że widzimy, widzimy, że te zależności są widoczne z poziomu e, Visual Studio Code i bierzemy injectable. Ok, pozapisujemy sobie tutaj wszystko. I co? Mamy taki wrapper już utworzony dla Angulara. My będziemy chcieli jeszcze go stworzyć, taki sam wrapper. Dobra, żeby tak jeszcze nazewniczo było ok, to tutaj damy jako mm, Serwis, także to jest shared Angular Service. Serwis, dobra, mamy taki serwis i jeszcze zrobimy sobie taki sam szerowany serwis, ale pod Nesta. Nest Service T S. Dobra. I praktycznie on będzie tak samo wyglądał jak ten wrapper dla Angular, dla Angulara, tak? W Nestie będzie taki sam, tylko co się tutaj zmieni? Dobra, tutaj jeszcze nazewniczo poprawimy dla Angulara. Serwis. Dobra, mamy ten serwis angularowy i tutaj jeszcze to, że to jest serwis. E, tylko że w przypadku Nesta to będzie shared Nest Service i ten nasz wrapper tutaj będzie mieć injectable, ale nie z Angulara, nie z bibliotek angularowych, tylko z bibliotek nestowych. No dobra, mamy te nasze dwa wrappery i co? Nie możemy ich tutaj dodać do indeksu, żeby tutaj to, to co idzie w importach za, e, za tym plikiem, żeby nie było dociągane. Mm, W Angularze i w, Angul-, w, w Angularze nestowe, tak, a w nestowym angularowe, tak. Więc co w takim wypadku możemy zrobić? Oprócz pliku index kropka T S dodać jeszcze dwa pliki, w których będziemy mieli tylko zależności dla danej technologii, tak? Bierzemy sobie, dobra, troszeczkę tutaj niżej, tak, bo wziąłem sobie tutaj T S, move, przenosimy. Mamy Angulara i mamy też tutaj, y, nest T S i tak, w pliku z Angularem, Angular T S, eksportujemy wszystko, co jest związane z Angularem. E, czyli to będzie lib Angular Service, tak w tym przypadku. A w przypadku Nesta to będzie eksport o wszystko z lib i tutaj bierzemy Nest. Dobra. I żeby to wszystko było ładnie widoczne z zewnątrz, spoza biblioteki, w importach TypeScriptowych, tak, to musimy to w T S configu sobie ustawić. Jak mamy tutaj odwołanie, że ścieżka taka nam się odwołuje do indeksu, no to dorabiamy jeszcze dwie ścieżki do Nesta i do Angulara, tak? Bierzemy sobie Angular. Przepraszam, tutaj zrobimy po slashu. Angular odwołuje nam się do Angulara i kolejna ścieżka to będzie ścieżka do Nesta.
I to nam daje możliwość w jednej bibliotece trzymania kodu związanego z różnymi technologiami, tak? I tylko na podstawie tutaj importów sobie wybieramy e, ścieżek, tak? W importach wybieramy sobie, z której technologii korzystamy. Dobra. To sobie tutaj już zamkniemy i przejdziemy do aplikacji i wykorzystamy ten nasz serwis. Zaczniemy od A P I i tutaj sobie przejdziemy do naszego na początku modułu i zarejestrujemy ten nasz serwis, tak? Shared nest kropka J S service i jak widzimy, tutaj ładnie nam się import e, zaciągnął do Nesta, tak? Mamy, mamy to, użyjemy teraz e, dzięki mechanizmu wstrzykiwania zależności w naszym serwisie aplikacyjnym tego naszego szerowanego serwisu, tak? Serwis. I bierzemy, bierzemy w tym momencie share nest service. Dobra. Ok, tutaj nam się to ładnie pogenerowało. Nie potrzebujemy teraz tej funkcji, nie, nie skorzystamy z tej właśnie y, importu niezależnego od technologii, tylko tutaj sobie zwrócimy po prostu wynik dodawania, tak? dwa plus trzy powiedzmy równa się i korzystamy z tego naszego serwisu this shared service add dwa plus trzy. Mamy użyty nasz serwis w Nestie i co? Otworzymy sobie kolejną konsolę i uruchomimy nasz serwis, tak? X N X run, run A P I serve. Uruchamia nam się serwis. Dobra, i teraz sprawdzimy, czy działa. Jak widzimy, wynik, wynik dodawania tak został poprawnie zwrócony z naszego szerowanego serwisu. I teraz tutaj przejdziemy do implementacji tego samego, tylko w Angularze. I też analogicznie tak przechodzimy do modułu angularowego. W providerach sobie zarejestrujemy nasz szerowany serwis, tylko angularowy. Ładnie nam tutaj się, jak widzimy, się dociągnął.
Przechodzimy do komponentu. E, dobra, na razie przejdziemy do logiki tego komponentu i tutaj analogicznie w konstruktorze zarejestrujemy ten nasz, e, już użyjemy tego naszego serwisu, tak? Rejestrowaliśmy w, w module, tak, a użyjemy tutaj w, w naszym komponencie shared service. E, dobra. Angular Service. Dobra, to mamy i tutaj powiedzmy w rezultacie będziemy mieli użycie naszego serwisu this shared service add dwa i trzy. Tak, mamy użycie to nas-, tego naszego serwisu e, w komponencie angularowym. No i wyświetlimy z tego wynik dwa plus trzy równa się result tego. Otworzymy sobie kolejną konsolę, tak, i bierzemy N P X e, nx run web. Tak, teraz używamy jako, teraz używamy frontendu web i analogicznie serve, tak, uruchamiamy. Czekamy chwilkę. Dobra, strona nam się uruchomiła, teraz przetestujemy. I widzimy też w H T M L-u, że mamy tutaj wynik już pokazany. I jak widzimy, mamy teraz w dwóch aplikacjach w tym samym czasie serve e, uruchomiony, czyli teraz jak sobie na przykład coś zmienimy w naszej apli-, w naszej bibliotece, to od razu N X będzie na to nasłuchiwać, na te zmiany i je odświeży, tak, w Angularze, tak, powiedzmy, że dwa plus ten plus dwa, tak, sobie zrobimy dla testu i tutaj, tutaj nam się strona automatycznie odświeży, tak, dwa plus trzy równa się siedem, tak, bo dodaliśmy jeszcze dwójkę, a po stronie A P I, tak, no to jeszcze raz się odwołamy do A P I, tak, i widzimy wynik, jaki został z szerowanej biblioteki e, zwrócony. Ok, to tyle w dzisiejszym nagraniu. Pokazałem taki fajny sposób, który używam do tego, żeby można było z jednej biblioteki, e, z jednej biblioteki wyciągać logikę w, w różnych technologiach. Może to być nie tylko użyte pomiędzy frontendem i backendem, ale też na przykład na frontendzie możemy mieć część logiki z, powiedzmy, że z materialem, tak, z Angular Materials, tak, a część logiki powiedzmy, że z Ionikiem, tak, że na przykład mamy sobie tabele, które są inaczej, inaczej prezentowane w, Angu-, w Materialu inaczej w Ioniku. Nie chcemy tam, gdzie chce, korzystamy z Ionika, dociągać jeszcze materiala, to też w taki sam sposób tutaj możemy to rozróżnić na poziomie importów, tak? Więc w ten sposób tutaj jest do rozróżnienia technologii w ramach tej samej biblioteki, ale no nie, nie tylko na poziomie frontendu czy backendu, ale też może być na, na poziomie na przykład samego frontendu. Ok, to wszystko w dzisiejszym nagraniu. Yy, dziękuję za obejrzenie. Zachęcam do komentowania, lajkowania oraz subskrybowania całego kanału, ponieważ będą tutaj się pojawiać kolejne nagrania o, o N X.